Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Z tej strony Pisces Tarot się kłania tego dnia, kochani moi drodzy. Dzisiaj do Was przychodzę z czytankiem pod tytułem Co on czuje, myśli i zamierza. A no więc, kochani, co czuje? Znaczy tak, co myśli najpierw może. Co myśli? On tu mówi, tutaj on jest bardzo zadowolony z tego, co ma, z tego, co posiada. Jest bardzo, słuchajcie, bardzo dobra energia. Bardzo często myśli o tobie, wie, że ty jesteś tutaj właśnie ta królowa, ta jego osoba, która daje mu motorku takiego działania do życia. No ale jeszcze on, słuchajcie, nie jest gotowy na to, żeby dalej tutaj podziałać. Jest bardzo ostrożny, on będzie się wzbraniał, on będzie się wzbraniał tych uczuć. Są jeszcze duże powroty do przeszłości, dużo siedzi w przeszłości, wspomina to, co było dobre, co było złe, analizuje, co czuje. Anioły tutaj nad wami czuwają jak najbardziej w umiarkowaniu. Wszechświat też dla was będzie działał. Słoneczko świeci jak najbardziej. Tu jeszcze jest jemu potrzebne, słuchajcie, w dziesiątce potrzeba uzdrowienia, czyli jeszcze musi się wyleczyć z pewnych rzeczy. No i oczywiście pracuje, działa, tworzy, żeby tutaj właśnie nie było, żeby nie musiał siedzieć właśnie tutaj w głowie. No i co zamierza, jakie działania podejmie? No wiecie co, ja bym powiedziała, że troszeczkę on się boi tego, że mu nie wyjdzie podejście do ciebie właśnie, żeby się otworzyć na ciebie, gdyż w czwórce tutaj ja bym powiedziała, no troszeczkę jest takie zastanawiające się troszeczkę, czy faktycznie ona mi się pozwoli tutaj się dojść do siebie. No i faktycznie on się tego boi, on doskonale wie, że ty jesteś tą królową, która może jeszcze tak naprawdę coś mu tutaj zdziałać, zrobić, ale słuchajcie, to nie jest takie groźne, bo on wie, co posiada, co ma, więc on tutaj na pewno te swoje lęki i blokady pokona, aby tutaj z tobą być. No i w dziewiątce oczywiście jak najbardziej te kielichy. Możliwe, że tutaj wchodzą dwa znaki zodiaku, jeżeli chodzi o to pytanie. Mogą chodzić osoby spod znaku ryb i spod znaku barana. I jeszcze zobaczymy, kochani, jaka jest dla ciebie rada. Pamiętajcie, że możecie sobie energię zamieniać. <laughs> Tak, pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, nie ze wszystkimi musi rezonować. Jaka rada? Jaka rada? Jaka rada? Jaka rada? Jaka rada dla Was? Dziewiątka buław, książę buław i cesarz.
No i słuchajcie, w tle jest, słuchajcie, wszechświata. Wszechświat będzie wiedział, jak tutaj stworzyć dla Was okazję. A rada mu jest taka, kochani, poczekaj, poczekaj, nie zwlekaj, nie przyspieszaj. Kiedy jest noc, przyjdzie dzień, on będzie wiedział, on będzie gotowy, kiedy przyjść. No i będzie wnioskował to swoje doświadczenie życiowe. W tym doświadczeniu życiowym na pewno, bym powiedziała, przyjdzie i powie, czego oczekuje, jakie to ma być. Miejmy nadzieję, że w tym cesarzu to też nie będzie tak, że będzie takie troszeczkę podchwytliwe, ale miejmy nadzieję, że nie. Jeszcze dołożę jedną kartę. Tak, jesteś dla niego jego królową, jego takim całym światem. Więc kochani, pozdrawiam serdecznie, Pisces Tarot. Pa, pa.